Tylko malarską folię potrzebuję.
Zrobimy dwie deszczownice, zróbmy jak reżyser chce.
Być może będziemy potrzebowali za chwileczkę coś dostawić jeszcze z podłogi ostrego, wyrazistego na sam deszcz, wiesz? Czyli tak naprawdę wejście w ślizg i wybicie piłki.
Mhm.
Maksymalnie.
Akcja! Stop!
Fajnie. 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 To sobie domalujemy w razie czego, nie?
Tak. Gramy dźwięk. Akcja!
Ważniejsze jest to, żeby ona dostawała rotację.
I żeby trafiła. Wiesz.
Tak.
Właśnie. Staw butelkę.
Jako takie intro otwierające twoją stronę.
Dwa, sześć,
Tak, poproszę. Pani scenograf.
Przyklejony reklamowy uśmiech.
Jak będę miał logikę tego ujęcia, to wtedy założę ciasne obiektyw, podejdę bliżej niej i nakręcimy portret. I od tego zaczniemy. Że też te, te włoski trochę, oczywiście tutaj, tutaj intensywny make-up, który nam się rozmarzy przy tej.
Poproszę statystów.
cztery cztery, kto ma rozmiar buta?
Czujecie na, raczej na zasadzie takiej, że przeszliście coś fajnego, prawda?
I do dupy, i nie strzelił, i coś takiego. Jakby koment komentuje mecz. dwadzieścia pięć osób.
Tutaj naprawdę? Teraz?
Trochę dalej, dalej, na lewą stronę, na prawą stronę, strzelili. Jest bramka!
Tutaj rozdajemy takie cukiereczki do uszu, żeby nie stracić słuchu, bo strzały będą tak straszne, że nie wiem, czy ktoś to przeżyje.
Akcja!
Zajebioza to było.
Ale miejmy takie wiarygodne karteczki, nie tak. Akcja! Połowę tej wody, ale Dodo, gratulacje.
Mam na sobie?
Ej, ej, ej! Te trackery jesteśmy zadowoleni.
Dobra, zbieramy te łódki.
A, jak dobry jesteś. W tygodniu tyle się dzieje.
To nie ta fryzura, musimy zmienić.
I tutaj go Arek zatrzymał. Katowski, dziękujemy bardzo.
Dobrze, i teraz poprosimy tylko Marku tutaj do fotografii, jak nogą piłką ustawić, bo oni
Dziękuję bardzo.
Tak, ale pod fotelem w sensie, tak?
poczekaj.
Samym fotelem, tak?
Ale y, Olek, Olek jest grany.
Tak.
Bardzo.
I co, fotel jedzie tam, tak? Tak, bierzemy.